11 kwietnia odbyły się gminne uroczystości poświęcone 71. rocznicy mordu katyńskiego. Punktem kulminacyjnym tych obchodów było odsłonięcie pomnika ofiar Katynia na dziedzińcu Zespołu Szkół Samorządowych w Chełchach. Uroczystości rozpoczęły się w kościele pod wezwaniem Matki Boskiej Ostrobramskiej w Sędkach. Mszy świętej przewodniczył ksiądz dr Jacek Uchan, dyrektor Wydziału Duszpasterstwa Ogólnego Ełckiej Kurii Diecezjalnej.
Pozwólcie, że również skieruję pozdrowienia do Was wszystkich, dostojnych uczestników tego Zgromadzenia Świętego, a przekazuję pozdrowienia nie tylko w imieniu własnym, ale także w imieniu Jego Ekscelencji, księdza biskupa Jerzego Mazura, biskupa ełckiego.
Następnie zebrani wzięli udział w odsłonięciu obelisku poświęconego ofiarom zbrodni katyńskiej. W uroczystościach uczestniczyli m.in. Antoni Polkowski, wójt gminy Ełk, Zbigniew Włodkowski, wiceminister edukacji narodowej, Wojciech Kossakowski oraz Andrzej Orzechowski, posłowie na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Marian Podziewski, wojewoda warmińsko-mazurski i pułkownik dyplomowany Jarosław Wyszecki, dowódca garnizonu Orzysz.
Poczty sztandarowe, kompania honorowa, baczność! Poczet flagowy, baczność! Do podniesienia flagi państwowej! Marsz!
Ludzie ludziom zgotowali ten los. Motto medalionów Zofii Nałkowskiej z pewnością nawiązuje do dramatycznych wydarzeń II wojny światowej. I chociaż pisane pod wpływem ogromnego okrucieństwa faszyzmu, to zawarty w nich wydźwięk dramatu ludzkiego jest równie okrutny i bezlitosny z powodu innego totalitaryzmu, komunizmu. Najgorsze jest to, że człowiek zabijał człowieka, że ludzie ludziom zgotowali ten los. W kwietniu 1940 roku ponad 21 tysięcy polskich jeńców z obozów i więzień NKWD zostało zamordowanych z woli Stalina i na rozkaz najwyższych władz Związku Sowieckiego. Do polskiej Golgoty Wschodu prowadziły różne drogi. Polska Golgota Wschodu miała różne stacje, ale najbardziej tragicznymi były Katyń, Charków, Ostaszków, Miednoje.
Panowie posłowie, panie ministrze, księże dyrektorze, panie wojewodo, szanowni państwo, drodzy uczniowie. Niestety do tragicznych losów naszej ojczyzny została dopisana nowa bolesna stacja polskiej Golgoty Wschodu. 10 kwietnia 2010 roku pod Smoleńskiem ginie kwiat polskiej inteligencji, wielkich patriotów, ludzi Polsce oddanych, jej najlepsi synowie z prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej Lechem Kaczyńskim na czele, którzy udawali się z delegacją państwową do Katynia oddać hołd pomordowanym tam 70 lat wcześniej polskim oficerom. Dzisiaj zebraliśmy się w Zespole Szkół Samorządowych w Chełchach w 71. rocznicę mordu katyńskiego, aby znanym i nieznanym bohaterom, obrońcom ojczyzny, na wieczną czasu pamiątkę postawić pomnik. Niezniszczalny, twardy głaz, tak, aby tym i przyszłym pokoleniom młodzieży wykrzyczał: nigdy więcej takiej zbrodni. Wykrzyczał, że nic nie usunie z naszej pamięci żołnierzy polskich okrutnie w kwietniowe dni roku 40 pomordowanych. Oddajmy wspólnie hołd pomordowanym i módlmy się za ich duszę. Chwała bohaterom, cześć ich pamięci.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrepowany, krwawy łańcuch zwisa już won, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa.
Na wieczną czasów pamiątkę w hołdzie polskim oficerom pomordowanym w Katyniu, Ostaszkowie, Charkowie, Miednoje i innych miejscach kaźni w Związku Sowieckich pomnik fundują Antoni Polkowski, wójt gminy Ełk, ksiądz biskup Jerzy Mazur, ordynariusz diecezji ełckiej, Zbigniew Włodkowski, wiceminister edukacji, Marian Czemiel, wykonawca, Tadeusz Kwiatkowski, wykonawca, Tadeusz Oblacewicz, wykonawca.
Proszę pana wójta gminy Ełk, pana Antoniego Polkowskiego, o odsłonięcie pomnika pamięci ofiar Katynia 1940.
Ojcze nieskończenie dobry, Ty zesłałeś na świat swojego jednorodzonego Syna, aby przez swoją śmierć i zmartwychwstanie wybawił nas od śmierci wiecznej i przywrócił nam nadzieję życia w wiekuistej światłości. Krzyż Twojego Syna jest znakiem naszego zwycięstwa. Naznaczeni tym znakiem w sakramencie Chrztu Świętego bierzemy codziennie swój krzyż na ramiona, aby iść przez życie śladami Chrystusa. Prosimy Cię, pobłogosław ten krzyż, który wznosimy na pomniku Katyń 1940 ku pamięci Polaków pomordowanych w obozach Ostaszków, Charków, Miednoje. Umocnij, Panie, naszą nadzieję, że mocą tego krzyża przeprowadzisz nas przez bramę śmierci i przyjmiesz nas do społeczności Twoich świętych. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Pamiętajmy, ale także wybaczajmy, powiedział podczas uroczystości Marian Podziewski, wojewoda warmińsko-mazurski.
Gratuluję i dziękuję za piękną homilię dzisiaj wygłoszoną podczas nabożeństwa i ten symbol, o którym ksiądz dyrektor ciągle powtarzał.
To jedno z nielicznych wydarzeń w naszym województwie, którego organizatorami oprócz nauczycieli i dyrektora szkoły są uczniowie, ludzie bardzo młodzi. Gratuluję, że podjęliście to zadanie.
Pamiętajmy, ale też wybaczajmy. Nauczmy się żyć z tym i to jest chyba najlepszy sposób na to, żeby jeszcze nie używać jednego słowa – nienawiści.
Do was wołam, obrońcy Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej Polskiej, zdradziecko napadnięci w dniu 17 września 1939 roku przez sowieckiego najeźdźcę. Wzywam żołnierzy Korpusu Obrony Pogranicza, którzy pierwsi stawili bohatersko opór Armii Czerwonej. Stańcie do apelu! Wzywam oficerów Wojska Polskiego, żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariuszy Policji Państwowej, Straży Więziennej i Straży Granicznej oraz innych organów Państwa Polskiego zamordowanych w Katyniu, Charkowie, Miednoje oraz innych nieznanych dotąd miejscach kaźni. Wołam skazanych bez sądu za to, że byli elitą naszego narodu i przeszkodą na drodze do zniewolenia Polski. Stańcie do apelu!
Do salwy honorowej! Przerwa! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz!
Proszę Państwa, 71. rocznica zbrodni katyńskiej to nie powód w dniu dzisiejszym do tej uroczystości. Powodem jest również to, że wójt i dyrektor Zespołu Szkół Samorządowych w Chełchach zainspirowali upamiętnienie tej uroczystości poprzez ufundowanie pomnika poświęconego zbrodni katyńskiej i Golgoty Wschodu. Tym miejscom kaźni Polaków przez sowieckie władze. Ale ten wymiar tej uroczystości ma wymiar zdecydowanie inny niż te, które odbywały się w województwie warmińsko-mazurskim. Pretenduje do miana najlepszej organizacji, bo w tym uczestniczyła młodzież, uczestniczyły poczty sztandarowe i tak na dobrą sprawę organizatorem tej uroczystości była inspiracja władz gminy, szkoły i młodzieży. Serdecznie chciałem pogratulować zarówno wójtowi, jak i dyrektorowi zespołu szkół za ten pomysł i za podtrzymanie wśród młodzieży tradycji i I pamięci ofiar, które zginęły za Polskę, zginęły za to, aby ta młodzież żyła w innych, lepszych warunkach i mogła studiować i mogła uczestniczyć w życiu społecznym w wolnej Polsce.
Obchody Dnia Pamięci Katynia są to pierwsze obchody, w których gmina uczestniczy i będą kontynuowane w latach przyszłych. Gmina Ełk wpisuje się w ogólnopolskie obchody pamięci pomordowanych w Katyniu i innych obozach kaźni w Związku Sowieckim. Jest to dzień szczególnie ważny, dlatego że dzisiaj oddajemy hołd wszystkim, którzy dla ojczyzny oddali swoją wartość najwyższą, oddali własne życie. A naszym zadaniem jest kształtowanie właściwych postaw wśród przede wszystkim młodzieży, bo przyszłe pokolenia, jeżeli zapomną o historii, zginie Polska. Dlatego też władze gminy, dyrekcja szkoły i wszystkie szkoły gminy Ełk dbają, aby historia była kultywowana, aby o tym pamiętać i tym, co się należy, oddać zawsze hołd i czcić ich w swoich sercach.
Jestem dumny, że w szkole podstawowej imieniem Lecha Kaczyńskiego i w gimnazjum imienia księdza Jerzego Popiełuszki jest miejsce, które upamiętnia największą zbrodnię na Polsce, upamiętnia żołnierzy i tych, którzy zginęli dla ojczyzny, tak jak patroni tej szkoły, patroni tego miejsca. Nasi uczniowie są wdzięczni panu wójtowi i wszystkim, którzy zaangażowali się w ten projekt, aby przy Zespole Szkół Samorządowych w Chełchach powstał pomnik pamięci Katynia 1940 roku.